Czepiny nie zakończyły wesela Lucjana Rydla, które trwało jeszcze kolejnego dnia. Bawiono się wówczas już tylko w gronie mieszkańców Bronowic, prawdopodobnie w karczmie Hirsza Singera przy dzisiejszej ulicy Włodzimierza Tetmajera.
A już ci to ja z powianecka zros. Srebrny rąbek, cepek złoty, srebrny rąbek, cepek złoty, na głoweckę włos. Srebrny rąbek, cepek złoty, srebrny rąbek, cepek złoty, na głoweckę włos.
Dotąd widzę to wiosenne rano i tę łąkę kwiatami usianą, białymi kwiatami. Słońca grały złotych muszek roje i byliśmy sami wśród zapachów ciszy i promieni. I w milczeniu szliśmy obydwoje, tchnieniem wiosny młodej upojeni, na pół tęskni, na pół uśmiechnięci. Widzę dotąd jasne oczy twoje. Wszystko przeszło, w oku mi się kręci łza.
Wiano młodej rodziny omawiały ze sobą już podczas zaręczyn. Omawiano wtedy, ile pola, a ile inwentarza żywego młoda wniesie do nowej rodziny. Natomiast każda mężatka była wyposażana w tak zwaną skrzynię wianną. W krakowskim regionie w dziewiętnastym wieku skrzynie te często pochodziły z zakładów meblarskich, na przykład w Skawinie, tak jak ta skrzynia Jadwigi Rydlowej. Tam skrzętnie poukładane były pościele, bielizny, a w poukrywanych skrytkach i szufladkach biżuteria oraz drogocenne drobiazgi, dokumenty i pieniądze.
Wesele Jadwigi Mikołajczykówny i Lucjana Rydla, które zakończyło się dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćsetnego roku, ku zaskoczeniu gości i samych młodych, zapisało się na kartach historii i literatury.
To wszystko za sprawą utworu Stanisława Wyspiańskiego. W przyszłym roku, szesnastego marca, obchodzić będziemy okrągłą rocznicę prapremiery Wesela Wyspiańskiego i z tej okazji już dzisiaj zapraszamy Państwa na wystawę, którą przygotowujemy w Muzeum Krakowa.